Kobiety od zawsze rządziły światem. To dla kobiet wybuchały wojny, to dla kobiet tworzono wynalazki. Tylko po to, żeby zdobyć czy zaimponować kobiecie, mężczyźni byli gotowi robić wszystko. To kobiety były siłą, która napędzała ludzkość przez ostatnie tysiąc lat. Tak umiały robić kobiety mądre i piękne. Potrafiły to robić w taki sposób, że mimo wszystko mężczyznom wydawało się, że to oni rządzą, a prawda była taka, że to piękne i mądre kobiety potrafiły w bystry i sprytny sposób manipulować mężczyznami tak, żeby i tak było to, co kobiety chcą. Ale przyszły czasy, kiedy brzydkim i głupim kobietom dano głos i w taki sposób narodził się feminizm. Pozdrawiam wszystkich zdrowo myślących.